Jak widzicie, dzisiaj sobie gramy w Among Us i
I tyle.
ja biorę taki sobie, no. O nie, zajęli mi. O, na szczęście.
Ja też gram właśnie.
Dobra. Jak widzicie, Maja też gra sobie w Among Usa. Ja biorę rycerza.
Może zagramy razem. Ja właśnie gram i znalazłam ciało właśnie i zagłosowałam na takiego innego gościa.
W ogóle dopiero dzisiaj zacząłem grać w Fall Guys. Nie, jaki Fall Guys? Teraz to jest taka Ej, dobra, ja biorę sobie tego.
O ja, dobra.
Papier toaletowy na głowę.
Fraj był impostorem?
No ja sobie biorę papier toaletowy na głowę.
Kurde, no nie, nie był. O kurde.
Dobra.
Nie.
Ja teraz.
Ile jeszcze osób zostało? 1, 2, 3, 4, 5.
Możesz, Maja, na chwilę nic nie mówić?
No dobra.
Trochę ciszej. Dobra, czekajcie. Dobra, czy mamy takiego speeda, jakiego raz mają? Ja serio takiego speeda tak szybko biegała. Nie wiem, skąd to się stało.
No ja kiedyś też, ja właśnie miałam kiedyś takiego speeda.
Zielony jest lepszy. Dobra, ja biorę sobie coś takiego.
Ja tu właśnie wtedy znalazłam tego. A! A! Help me! Dobra.
To on był impostorem? Wiesz, kto jest?
No czerwony.
Pingi jest.
On mnie gonił.
Ej, czekajcie. Coś się zbugowało. No nie wiem, coś się zbugowało. Among Us nam się zbugowało. Dobra. Gramy jeszcze raz.
No, to Pinku jest.
Słuchajcie.
U mnie, kurde, gościu mnie gonił z nożem.
Na głowę.
Ty mnie goniłaś XD? Ale przecież widziałam, że miałeś nóż. I nie.
To on odpadnie, bo on ma najwięcej.
Tak. I on był. Co? Nie był? To było... Ej, kurde, on mnie nie gonił z nożem, tylko on miał taką czapkę.
Miał nóż na głowie, no wiem.
Ej, kurde, sorry, gościu.
Ej, dobra, patrzę na taką dziwną czapkę. Ej, czy będę impostorem? Proszę, żebym był impostorem, bo by cię. Kurde, jestem crewmate.
O ja.
O nie! Jeden jest impostorem. Impostorem. Czekaj, czy.
Czekaj chwilę. Gdzie jest czat?
Dobra, emergency meeting. Ja głosuję na pomidora, bo nie lubię pomidorów.
No.
Ja no lubię.
Nie lubisz pomidorów? Ja przynajmniej lubię sok pomidorowy i ketchup.
Lubię. No myślę, że nie lubię.
I sos pomidorowy.
Dobra, głosujemy na pomidora.
Dobra. Ja szukam ciała właśnie. Teraz.
No ja właśnie u nas nikt na razie, wszyscy żyją. U ciebie ktoś nie żyje?
A! On pewnie jest tym. Jest na pewno.
Nie lubię właśnie tej czapki.
Ja też nie, on jest straszny.
No nie jest straszna. W ogóle piszcie w komentarzach, czy macie TikToka.
O nie! Matyw jest. On jest. Mówię ci. Ja uciekam. Idę szukać ciała. Matyw jest.
Pomidor left the game. Ej, to ja po co na niego głosowałem? O to zmieniam na Tori. Najwięcej ja miałem. Ej.
O nie, emergency meeting.
Nie, ej, ja nie jestem ejected. Bo to trzeba mieć chyba przynajmniej... Ej, ale fajnie. To kto jest w takim razie?
Dobra, to nie ja jest. Bo ja gram
To kto jest tym? Ja nie wiem, kto jest kim. W ogóle wygraliście kiedyś jako impostor? Bo ja tak. Maja jeszcze nie wygrała.
To nie ja był na pewno. Błagam, żeby był impostorem. Tak! W końcu go znaleźliśmy. Wygraliśmy. Ej, zostały tylko dwie osoby tylko zostały. Ja i taki jeden gościu w takiej dziwnej masce. O kurde. Ej, ale słuchajcie, radzę wam zgrać Among Us, bo się wciągniecie.
O nie. No. No naprawdę to jest...
Ja miałam dzisiaj grać w Brawla i w ogóle miałam wszystko ustalone, ale nic nie jest tak ważne jak Among Us. I grajcie na public.
Bobowice!
Zwykle jeden impostor. Ja gram zawsze na Discord, na polskie i wtedy jest ekstra.
Ale fajne jest. On dead body! Kto może być?
Serio? Ej, ty znalazłeś?
Nie, nie ja.
Bo to wtedy jest takie dziwne.
Siemka, napiszę. Ale to jest taka super gra, ludzie. Ja bardzo wam polecam zgrywać. I też wam polecam oczywiście TikToka. Ja już zagłosowałem, głosujemy na Bezoka.
No kurde.
Proszę nie głosujcie.
Gdzie?
Ej, tylko Bobowice musi zagłosować. No głosuj, ja zawsze pierwszy głosuję.
Dobra.
To jest taka super gra. Serio, mega fajna. Ali odszedł.
Okej. Ja mam <laughs> czereśnię na głowie, jestem fioletowa.
Ali odszedł. Ali odchodzi chyba. Tak, Ali odchodzi.
Okej, jestem impostorem? Jestem impostorem, bo jestem taką słodką wisienką.
Ej, wygraliśmy!
Nie jestem.
Wygraliśmy! Dobra, Maja, pierwszy raz wygrałem jako ten crewmate.
Dobra.
Dobra. Dwie, ja chcę na trzech impostorów.
A!
Grać na trzech impostorów. Ja gram na trzech impostorów. Czekajcie, dobra. Tutaj. Tak, i mam tu teraz duże szanse zostać impostorem. Dlatego chcę grać na trzech. Dobra.
Dead body reported.
Ej, już dwie osoby nowe doszły. Już tylko jeszcze jedna.
Tak, gdzie? To gdzie?
O dobra, wszystkie osoby już są. Werców. Kto tak? O co chodzi? Ja jestem kapitanem. Siema, siema, siema. Starting 3, 2, 1. Dobra, wchodzimy do gry. Kto jest impostorem? Proszę. Tak! Ej, jestem impostorem! Dobra, chodźcie.
Ty jesteś impostorem?
No, i już jedną osobę zabiłem.
Fajnie. Marchewka. I czy marchewka była?
Ja wiem, kto jest impostorem. Eryk. I na niego zagłosuję. No, dobrze, zagłosowałem na Eryka. Bo ja wiem, kto jest impostorem, bo sam nim jestem. Ej, impostor! Ten, który jest impostorem, się tak nazwał. Impostor. To każdy na niego będzie głosować. Ej, to on już odpada. To on nie ma szans.
Takim, nie radzę wam dawać nazwy.
On, ej, to dwie osoby chyba odejdą.
Dobra, czyli marchewka i kobra najprawdopodobniej nie są impostorami.
Tak, nikt nie odpadł. Ej, ale mega.
Moim zdaniem marchewka i kobra nie są tymi impostorami, więc sobie zapamiętam tę nazwę marchewka i kobra. O nie, krapol. On jest. Marchewka, kobra i krapol. Bo ja wtedy widziałam. To albo I don't know to odgłosił.
Wygrałem! Ej, ale to jest fajne grać na trzech impostorów.
Dobra, wiecie co? Ale fajnie się gra na trzech impostorów. Dobra, teraz na dwóch. I dobra, gramy cukier. Cukier 220. Dobra. Nie, no już ktoś jest. Dobra, ja jestem tym. No czerwony mój ulubiony kolor, kurczę. Ej, kto jest? To jest?
Nie!
Trzech impostorów! O nie, a ja nie jestem.
Ty nie jesteś. To ja też teraz będę grała chyba na trzech impostorów, tak jest ciekawej.
No.
No weźcie, głosujcie.
Emergency meeting. Ja myślę, że cukier...
Chyba dobrze zagłosowałam.
No one is ejected. O nie, no ja przegram.
Ej, to krapul był, to już ja już wygrałam. Dobra, quit.
Jak jestem szybki, ja pier... O nie.
Nie.
Zabiły mnie!
Ej, ten kto widział!
Ja wiedziałem, że on jest.
Ej, tamten to widział! Ten pomarańczowy.
To ja wiem, czekaj.
Napisz, że zabito cię.
Dobra.
Zabił cię kto? Kto cię zabił? Który? Jaki kolor?
Pamiętam.
Ale chyba już później nie możesz nic pisać. Dobra, public. Public. Trzech impostorów.
Dobra, wiecie co? Ja wam dziękuję za ten odcinek. Jeśli chcecie więcej odcinków z Among Us, jak na przykład kupujemy jakieś fajne skinki, to musicie subskrybować. Dobra, tutaj oglądam. O nie, oni wygrali.
Ja patrz, Max, jak ja wyglądam.
Na trzech impostorów.
Patrz, Max, patrz, jak ja wyglądam.
Jak?
Patrz.
<laughs> Dziękuję wam za ten odcinek, więc jeśli chcecie...
Jestem bananem. Ej, jestem impostorem! Jest!
Ej, dobra, jeśli chcecie więcej odcinków z takich serii właśnie, kiedy gramy sobie w Among Us razem lub... No to możecie mi podać po prostu... Musicie po prostu subskrybować kanał i dawać więcej łapek, bo ostatnio komentarzy jest tyle, a normalnie no...
Ej, co to jest sabotaż?
Sabotaż to znaczy, że... I musisz zgłosić ciało. Bo ktoś innego to zauważy. A nie, tutaj są ci. Dobra, i jak chcecie więcej odcinków, to musicie łapki zostawiać, bo ostatnio tyle subskrypcji, a zero łapek.
Ej, Dianutka też jest tym.
Więc...